Witam Was wszystkich. Jest to pora mojego normalnego wstawania. Łykam aminokwasy w granicach 10 tysięcy miligram, maksymalnie 20 tysięcy, no ale w takim okresie jak teraz to jest 10 tysięcy. Pokażę Wam moje przykładowe śniadanie na dzień dzisiejszy. Jak korzystam z tego, że są dobrodziejstwa natury, no to sobie kupiłem kurki. Oczywiście jajka całe, 6 dzisiaj, smalec wieprzowy, ser wędzony, żółty oczywiście, bardzo go lubię, dużo wapnia zawiera i tłuszczu. No i co powiem, będę to wszystko tak powoli tutaj stopniowo robił i pokażę Wam, ile to mi zajmie czasu, mniej więcej. Następnie będę dorzucał ser wędzony, żeby się też roztopił, żeby to wszystko było w miarę płynne. Oczywiście no, trochę cierpliwości trzeba mieć. Nie jest to śniadanie, jak komuś się bardzo spieszy. Tu w międzyczasie przygotowuję sobie inne pokarmy na cały dzień. O, tak wygląda ser, który się powoli roztapia. Będę go lekko teraz położę pokrywkę. On się tu już zarumienia. Wrzucam jajka. Zostawiam, żeby się to wszystko ścięło. Zaraz będę mieszał. W międzyczasie mojemu przyjacielowi tutaj odsypuję dzienną porcję kaloryczną orzechów włoskich, żeby go lekko wspomóc, bo już jest emerytem. Może trochę lepiej będzie słyszał i widział. Jajeczka się ścinają. Zaczynamy powoli mieszać drewnianą łyżką, żeby nie rysować patelni, chyba że macie jakąś super patelnię porcelanową, do której się i tak będzie wszystko przyklejać. No i dalej to trzeba lekko, lekko poczekać. W międzyczasie zrobiłem kanapeczki dla mojej żony, bo jakoś wybitnie dzisiaj wcześniej wstała, co się rzadko zdarza, żeby mnie wyprzedziła. No i co, zajmuje nam to 20 minut.
Ze względu na letnią porę moja żona wstała wcześniej i sobie ogląda telewizorek. Jemy śniadanie i ruszam na trening zaraz. W dzisiejszym dniu trenujemy barki. Stały skład. Piotrek zaczyna. Wznosy na przód w oparciu o ławkę z wykorzystaniem sztangielki ze skrętem w górnej fazie. Obciążamy cały kręgosłup, to nie pozwala na bujanie ciałem. Każdy z nas ma lekko inną technikę wykonywania tego ćwiczenia, dlatego staram się to nakręcić, żeby była różnica i dla Was, i dla nich. Każdy widzi później, jak trenujemy, można wyciągnąć wnioski, ale też każdy inaczej czuje, więc nie można powiedzieć, że któregoś technika jest wybitnie dobra, bo też nasza budowa do tego po prostu nas zmusza, żeby wykonywać inaczej trochę ćwiczenia. W każdej serii staram się zwiększać ciężar. No, u mnie to wygląda tak, że zaczynam od 10, później jest około 12 i dwie serie na ciężarze 15 kg. W międzyczasie, kiedy ja kończę, to koledzy już przygotowują suwnicę do wyciskania, żeby nie tracić czasu. Musicie zawsze pamiętać, żeby sprzęt był w miarę dobrze albo rozlokowany, albo przygotowany, chyba że nie macie możliwości, musicie czekać na zmiany. Żeby potem nie było tak, że kończycie ćwiczenie i jeszcze jest później 3 minuty, 4, nawet 5 na... Jak widać, lekko wykańczająca seria. I tu mamy na tyle energii, żeby robić wznosy bokiem. Dość duże ciężary. Też 4 serie. Ja zacząłem od 18, później skoczyłem na 22, wróciłem na 18 i powtórzyłem 15. I na końcowej fazie wznosy jednorącz, tylny aktion, bez skrętu, ze sztangielką. Około 12 powtórzeń, 4 serie. Progresywnie zwiększaliśmy ciężar.
Tempo mamy takie, że żaden z partnerów praktycznie nie wypada z obiegu. Mamy zmienną od razu przejście, wymiana na ciężaru ewentualnie. No, chwila, żeby się napić wody. Bajerka się nie klei, bo oczywiście nie ma z kim. Każdy jest zadyszany. Koncentracja do następnej serii. W tym tempie też trening przebiega dużo szybciej. Dobrze, że jesteśmy dopasowani mniej więcej z ciężarami, więc nie ma tu zbyt dużych przejść. Są niewielkie wahnięcia. Następnie przechodzimy na wyciskanie z klatki na naszej suwnicy wyprofilowanej. Lekki odchył do tyłu. Staramy się siedzieć tak, żeby nie odsuwać tu pośladków zbyt bardzo do tyłu. No i uchwyt taki nie za szeroki. Głębokie zejście. Około 12 powtórzeń. 4 serie z progresją.